Dzień dobry, dzień dobry, kochani moi poranni wstawacze. 6 grudnia, pierwszy piątek grudnia, Mikołajki. A wiecie w ogóle, że do XIX wieku Mikołajki były dniem wolnym od pracy i komu to przeszkadzało? Chociaż tam dla mnie to akurat czy Mikołajki, czy inny dzień, wszystko tak samo, bez różnicy. 7 rano, piątek, kolejna poranna wstawka, chyba już nawet 20, aczkolwiek pewna nie jestem. Dzień dobry, mówi do Was Mania, www.drzwizamiasto.pl. Chodźcie, chodźcie, bo dzisiaj będę Wam dużo, dużo mądrości opowiadała. A wzięły się te mądrości z tego, że poczytałam. A co? Natomiast o czym czytałam? Otóż i dlaczego? Otóż wczoraj po prostu miałam apogeum. Apogeum wstawania. Wyobraźcie sobie, że mój budzik razem z moim łóżkiem zawiązali przeciwko mnie jakieś konszachty, tylko po to, żebym zaspała. I to słuchajcie, zaspać mi się zdarza od czasu do czasu, nie powiem, że nie, ale to, co było wczoraj, ja w ogóle nawet nie zarejestrowałam dzwonienia budzika, włączania drzemki, czegokolwiek, co z budzikiem jest związane. No, ni hu, hu. W ogóle nie było czegoś takiego, a budzik na pewno był włączony, dlatego że sprawdziłam później, że była cały czas aktywna drzemka. No i mówię, kurczę, co jest? Nie jestem aż tak bardzo przemęczona, chociaż rzeczywiście późno chodzę spać, bo wieczorami to mi się wcale spać nie chce. Dochodzi godzina 12, ja jestem jak skowronek albo jak sowa, jak to woli. I dopiero rano zaczyna być jakikolwiek problem. I to jest to problem tylko i wyłącznie teraz tego okresu, dlatego że latem czy późną wiosną wstanie o godzinie 5 nie jest dla mnie żadnym problemem i budzę się sama. Natomiast tutaj godzina 6, a ja nie słyszę budzika. No to o co chodzi? No to poczytałam, co się dzieje z naszym organizmem i dlaczego tak, a nie inaczej reagujemy, bo oczywiście poplotkowałam sobie z paniami w sklepie i one mają tak samo jak ja. I otóż ta zima, ten okres zimowy, późna jesień, zima i wczesna wiosna, no może wczesna wiosna już mniej, ale to jest, słuchajcie, najgorszy okres dla nas. Najgorszy. No po prostu wszystko, wszystko sprzeciwia się przeciwko nam. Sprzeciwia przeciwko. Trudno. Musi już tak zostać. Jedynie mądre zwierzęta idą sobie spać, a my, jak te mróweczki, niestety działamy. Dobra, ale ponieważ jestem ograniczona trochę czasem, to do brzegu. Słuchajcie, podczas zimy szaleją nasze hormony. I tak, spada nam poziom serotoniny, dopaminy i beta czegoś tam jeszcze, nie pamiętam.
Co jest dla nas no niefajne, bo wolniej reagujemy na bodźce zewnętrzne, wolniej myślimy i dużo szybciej się męczymy. Rośnie nam natomiast poziom melatoniny, czyli hormonu odpowiedzialnego za sen, bo rano jak wstajemy jest ciemno, wieczorem jak wracamy, znaczy chyba wy, bo nie ja, jest ciemno i tak naprawdę cały czas ten organizm myśli, że jest czas spania i tej melatoniny wytwarza dużo więcej i dlatego jesteśmy cały czas senni. A jak temu zapobiec? Otóż mądre głowy mówią, żeby słuchać na przykład w ciągu dnia dużo muzyki i to takiej, wiecie, gorące rytmy latynoskie, ona nas pobudzi do życia, <laughs> po prostu. Żeby często na przykład pić świeżo wyciśnięte soki z owoców, zwłaszcza owoców cytrusowych, one też nam pomogą. I żeby zadbać o bardzo dobre warunki snu, żeby sypialnia była wywietrzona. Ja wiem, że przy kopciuchach to ciężko czasem wywietrzyć, ale no, można chociaż na chwilę spróbować. No i utrzymywać nie za wysoką temperaturę. Podobno 18 stopni do snu to jest gites majonez. Co dalej się dzieje tej zimy, że tak nam bardzo źle? Otóż przez to, że rzadziej wychodzimy na powietrze i przez to, że przebywamy dużo w ogrzewanych kaloryferami pomieszczeniach, nasza skóra się bardzo, bardzo wysusza i w ogóle organizm się wysusza. Zimą potrzebujemy przez to wszystko po prostu więcej pić, a nie zawsze o tym pamiętamy. No i co? I przez to, że wprowadzamy do organizmu mniej płynów, nasza krew gęstnieje, wolniej krąży w żyłach i to też powoduje apatię, ospałość i te wszystkie niefajne zimowe rzeczy. Kolejna sprawa to to, że brakuje nam tlenu. Jak zauważyliście, liście pospadały, a liście są głównym takim czynnikiem, który nam tlen dostarcza. I wyobraźcie sobie, że w wielkich miastach zawartość tlenu zimą i wczesną wiosną spada prawie o 18%, czyli tak naprawdę jest go tak mało, że ledwo, ledwo starcza na zapotrzebowanie człowieka na tlen. No i co? I jeszcze do tego te wszystkie chemiczne skażenia powietrza przez ogrzewanie, no, spaliny i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, w jakim świecie żyjemy. Powoduje, że tego tlenu mamy mało i to też powoduje, że jesteśmy zmęczeni, przez to, że jesteśmy niedotlenieni. Co się jeszcze dzieje? Słuchajcie, przez to, że jest zimno, nasze naczynia krwionośne się kurczą dużo bardziej niż wtedy, kiedy jest ciepło i też ten tlen po organizmie nie jest w dobry sposób rozprowadzany.
No i tutaj słuchajcie, nie ma bata na niedotlenienie organizmu, trzeba się dotlenić, dlatego Mania rekomenduje codzienne spacery, a weekendowo nawet dłuższe wyprawy mimo brzydkiej pogody. Słuchajcie, jak się ciepło ubierzecie i będziecie się poruszać, a nie spacerować nóżka za nóżką, to nie tylko nie zmarzniecie, ale i się rozgrzejecie. A jeśli nie chce się Wam wychodzić, to w domu ćwiczenia aerobowe. Generalnie każdy ruch, który będziecie wykonywać, powoduje dotlenienie organizmu. I wietrzcie. Wietrzcie najlepiej w dzień, jeżeli macie taką możliwość, wtedy, kiedy większość ludzi jest w pracy, czy zostawiajcie rozszczelniane okna, bo wtedy po prostu mniej osób pali w piecach i to powietrze jest troszeczkę czystsze. Dbajcie o siebie, dbajcie po prostu o to, żeby ten tlen do organizmu doprowadzać jak najwięcej. No i ostatnia jeszcze rzecz z tych wszystkich złych. Otóż z powodu zimna nie tylko naczynia krwionośne się nam kurczą, ale również niektóre narządy wewnętrzne, co powoduje troszeczkę zmniejszenie metabolizmu. Trochę tyjemy zimą, niestety, ale też słuchajcie, zwiększa nam się ilość toksyn w organizmie, bo przez to, że te naczynia są pokurczone, no wiadomo, troszkę gorzej pracują. No a wiadomo, że toksyny w organizmie też dobrze na nas nie wpływają, potrafią nam fajnie dzień popsuć, na przykład będzie nas bolała głowa albo będziemy w ogóle tacy od żołądka ociężali. Wiadomo, nie będę się tutaj zagłębiać w takie szczegóły. Co na to? Słuchajcie, no też spacery, bo ruch będzie pobudzał nasz metabolizm, czy jakiś tam inny wysiłek fizyczny. Jedzenie, lżejsze jedzenie, chociaż niby nam się chce jeść ciężej, bo to nam daje właśnie ciepło, bo im tłuściej będziemy jeść, tym więcej tłuszczyku w organizmie, im więcej tłuszczyku, tym większa warstwa ochronna, ale tak naprawdę no, nie żyjemy w czasach jaskiniowych i troszeczkę możemy się ubrać cieplej i nie potrzebujemy aż tak bardzo tego tłustego jedzenia, także jedzmy lekko mimo wszystko i częściej. 5 posiłków dziennie. Ubierajmy się stosownie do pogody. Zakładajmy czapki, pamiętajmy, że przez głowę ucieka najwięcej ciepła. No i co, słuchajcie, dbajmy o siebie, dbajmy o siebie, niech nam będzie dobrze, nie zapominajcie o sobie. A ja Wam już teraz kończę to ględzenie. Mam nadzieję, że Wy wynieśliście coś z tej wstawki i w jakiś sposób Wam pomogłam. <laughs> A teraz życzę już Wam fantastycznego piątku. Mam nadzieję, że Mikołaj u Was był i przyniósł Wam jakieś drobiazgi. Cudownej soboty, niedzieli i całego przyszłego tygodnia. No i co? Do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się, pa!